Okej, siemanko, po tej stronie Toro. Rozstaliśmy się ostatnio w tym miejscu um, w Harrym Potterze. Lecimy dalej, musimy otworzyć, um, musimy skomplikowaną zagadkę logiczną rozwiązać. Musimy otworzyć kratę i drzwi. O, udało się nam. Nie wiem jakim cudem, ale nam się to udało. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Korytarze, więcej korytarzy. Garnek. Tyle wygrać. O, flipendo! Jeb, flipendo. No otwieraj się, głupia krato. Widzę! Nie jestem ślepy, nie musisz mi lokować kamery na pół godziny. A, mamy dwadzieścia cztery fasolki, jo! Bo każdy normalny uczeń zostawia fasolki.
Cast your Flipendo spell on this block to knock it out of the way.
Orly? Nie wiedziałem. Każdy, każdy normalny uczeń zostawia swoje fasolki wszędzie, gdzie się da. Na każdej półce z książkami kładzie jedną fasolkę. A później przybiega Harry Potter po dziesięciu latach i ją je. Znaczy zbiera, nie je. A potem trzyma przez cały rok w kieszeni. Bo czemu nie? O, wazon, trzeba zebrać fasolkę, bo każdy normalny uczeń wrzuca do wazonu fasolki. O, nie, tutaj nie skończymy jeszcze, bo chyba trochę za krótko to trwało. It's the door! And it's open now! Can jump and go in there. Yes. Yes, good. Now I can collect this save game. Ale zapewne wyciąłem. O, o, są przeciwnicy, moi drodzy.
This is a gnome, Mister Potter.
To jest gnom.
They like to p- pester young wizards, knocking on his b- backside to complete the challenge.
To wygląda jak pies, jak usiądzie na czterech nogach. Czy tam, nie wiem, na tych czterech kończynach.
They move quickly and can be quite a nuisance.
Nie wiem, <laughs> czy to są nogi, czy są ręce, czy są łapy, czy to... Nie! To są Żydy, one, one kradną. One kradną. Idź stąd, kradzieju. Kradzieje głupie. Won. To są cyganie. Oni kradną nam fasolki. Zresztą dam się walnąć jednemu, zobaczcie. Patrzcie. Biegnie taki cygan. I... Biegnie taki cygan. Om nom nom, trzy fasolki nam podpierdziela. Patrzcie nam. Po prostu takie wredne. No, to tacy najprości przeciwnicy, jak, jakich spotkamy. Właściwie to będą <laughs> tylko dwa rodzaje przeciwników. Ale co z tego. Bardzo dobra gra, polecam.
C- congratulations, Mister P- Potter.
Yes!
Completed the challenge.
Skończyliśmy challenge!
You collected all the challenge stars.
Wszystkie! Wszystkie zebraliśmy!
Twenty points for Gryffindor.
dwadzieścia punktów dla Gryffindoru!
Hurry on to the broomstick.
dwadzieścia punktów, moi drodzy!
Back in their Gryffindor common room, Harry, Ron and Hermione talked about their Exciting first days at Hogwarts.
No to kurwa już ich rozpierdoliliśmy. A!
There was much talk about the break-in at Gringotts Wizard Bank, but there was little time to dwell on this since Harry and his friends were expected at their flying lesson with Madam Hooch.
Kurwa. Meble jak w burdelu jakimś. O, uwaga, teraz lekcja latania.
I am your instructor, Madam Hooch. For your first lesson, you will fly through these magic rings.
Okej.
Control your broom with the direction keys. The speed up and slow down keys adjust your flight speed.
Wsiadamy pierwszy raz na, na naszą kwadratową miotłę. I już musimy, kurna, przelatywać przez jakieś kółka.
Ready, Potter? On my whistle, then.
Powinna być już któraś z kolei lekcja, a nie pierwsza lekcja tego, a my już tutaj musimy zapierdzielać przez jakieś obręcze. Nie obręcze, zaraz nam znicze dadzą do złapania.
Now let's see how you do with smaller.
Trzy. Czerwonych kółeczek, a zaraz czas się skończy, ja chcę to dokończyć. Jeszcze cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie.
A perfect score. twenty points for Gryffindor.
Twenty points for Gryffindor.
I also congratulate you for being the first student to find the secret room since eighteen sixty-seven.
Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego pierwszy raz
From now on, you may practice flying at any time. You will find the option on the main menu.
znalazłem. Ja jako pierwszy
Time for your charms lesson now. Good day, Mister Potter.
znalazłem ten, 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 ten. No. Sekretny room. Fajnie, że nawet nie daliśmy szansy polatać innym. O, i teraz, teraz się nauczymy, zgadnijcie czego. Tak, czar, który jednak był w książce.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own.
A, to Hermiona nas go nauczy.
The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief. This is the symbol for Alohomora. When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Najciekawsze jest to, że Hermiona nam będzie dawać punkty dla Gryffindoru. To jest po prostu masakra. Dobra. Cholera, mamy mało czasu, lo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 , napierdalam na ślepo jebnie. Lolo, co to było? Jestem <laughs> ciekaw, czy to na końcu mi coś zaliczy.
That was good, but I know you can do even better.
Alohomora!
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you five house points for that charm.
I ta Hermiona dająca nam punkty po prostu.
Practice makes perfect, so give it another go.
Co to jest? Co to ma być?
You're getting the hang of this.
Nie wiem, czy nie powinno być tak, że oni, oni nie powinni nam dodawać tych punktów, tylko na koniec po prostu nam powinni dać pięć, dziesięć albo piętnaście. W zależności od tego, jak nam wyszło. A nie dodawać te punkty za każdym razem, kiedy walniemy dobrze czar. I kolejne piętnaście punktów na nasze konto.
I'm sure he'd give you fifteen house points. You're getting the hang of this.
Szkoda, że tylko my. To ma być puchar domów, a nie puchar Harry'ego Pottera. Kurna, nie, nie uda się tym razem. dziewięćdziesiąt pięć procent, za dużo. Stracimy dwadzieścia punktów dla Gryffindora! Nie, nie uda się nam. Patrzcie, jak ja to zwaliłem kompletnie. A, osiemdziesiąt sześć procent.
You nearly had it that time.
Prawie. trzydzieści punktów dla Gryffindoru. Oczywiście nie ma to żadnego znaczenia, jak um, wyczarujemy to i tak a, za każdym razem potem będziemy mogli spokojnie otworzyć każdy zamek i kasnąć każde flipendo. Nie chcę te...
You've got it. Now, can you find the two secrets in this room?
Nie chciałem tu przechodzić, ja wracam! Hermiona, ty zły człowieku. Dawaj fasolki. Dawaj fasolki. Już nie ma fasolki.
Try the bookcase.
Nie, nie chcę przez bookcase. Chcę kartę. I jeb! Rozwaliła się na miliard gwiazdek.
Try the bookcase.
No już, już, już masz bookcase. Zadowolona? Skąd ty znasz te wszystkie sekrety? Alohomora! Otwieraj się. Uwaga, obraz. Totalnie nie ma za nim tajnego przejścia. Te skoki. Kolejne fasolki na naszym koncie. Alohomora! Bo przecież w Hogwarcie nie ma nic cenniejszego do chowania yy, w skrzynkach.
Charms class is through this door.
Widzę! Bo przecież nie ma nic ciekawszego do chowania w skrzynkach niż fasolki wszystkich smaków. Dawaj więcej, a nie! Co tylko cztery mi dałeś? Cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery. Zmylili mnie. Na koniec. Ej, fasolka, co ty tu robisz? Alohomora! A wejdziemy? Oczywiście. Ciekawe, że jakbyśmy nie podeszli, to byśmy nic nie dali. Alohomora! Dobra.
Nie, za nimi nic nie ma. Totalnie nie. O, patrzcie, jakieś schody. Nie wiedziałem, że w Hogwarcie jest tyle tajnych przejść. Wiedziałem, że są tam jakieś schody ruchome i tak dalej, ale kurde. Żeby za każdą za każdym bookcase'em trzymał, był jakiś korytarz. No, na, na czym się trzyma ten zamek w ogóle, jak tutaj każda ściana jest pusta i są w niej same korytarze. A dobra, tutaj jeszcze mamy ka- kasnąć flipendo. Nic już tu więcej nie ma. Tu nie, tu nie. Okej, um, zmierzymy zapis, to będzie na tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku, moi drodzy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym filmie z Harry'ego Pottera! Alohomora! Yeah!